Przedstawiam pani kilka telefonów i teraz niech mi pani powie, który ten telefon, tak na pierwszy rzut oka, byłby dla pani najlepszy. Tak na szybko, no niech pani dotknie, zobaczy.
Ten albo ten, tak sobie pomyślałam.
No ale to niech pani dotknie, weźmie do ręki, przymierzy.
U, ten ciężki. Jakiś taki. O.
Co?
Dobrze. No jaki on jest śmieszny, on tak, jak go biorę do ręki, to on się tak jakby porusza ze mną, takie wibracje ma.
No co, może i ma, no nie wiem.
Dobra.
Lecimy dalej.
Ten nie. Ten jeszcze wydaje się.
No niech sobie pani obczai te wszystkie telefony, tak dotknie je, posprawdza, powłącza.
W ogóle szkło. Tu jest całe szkło, tu jest plastik. O. Dobrze. Tu. Oppo. O! To jakiś nowy model. Proszę bardzo.
No zablokowane to chwileczkę damy. Ja, i niech pani idzie dalej, ja go odblokuję.
Co mnie pan tak oddala? No i tak pan tu oddala. No.
Co oddalam? No a jak ten?
No. To ma kanciaste, tu jednak. Taki męski. To jest widać męski, bo ma takie te ostre tu.
Aha, tak jakby barki, tak?
Takie barki ma, no.
Aha.
To nie, to mi się, mi się bardziej, o, o, już ten bardziej okrągłe takie, nie?
No to dalej niech pani.
Takie już. Nie, nie wiem, co to jest Oppo. Co to jest to Oppo w ogóle? Ustawienie.
To taka firma, która produkuje telefony.
Tak?
Tak.
Widać, że to jest jednak tak biorę i to tak jakoś tu już, już mi coś w dłoniach nie tak.
Mhm, mhm. Czyli duży nie.
Tutaj coś jakoś się nie trzyma, no nie wiem.
Rozumiem, rozumiem.
A ten jak wzięłam, o,
Ten się pani podoba. Mały telefon. A ten?
ten, ten, ten ciężki jest jeszcze.
Cię, ciężki, tak?
Ten jest jeszcze ciężki, no.
Dobrze, który, czyli który z tych panu, z tych telefonów pani wybiera, tak ostatecznie?
No to ten.
Ten? No i bardzo dobrze, dobrze. No i co pani wybrała? Co to jest za telefon?
Nie wiem.
To jest, pani koleżanko, Samsung A czterdzieści.
Aha, no to dobrze.
Samsung A czterdzieści. Nie wybrała pani Nokii. Nie, to jest iPhone, przepraszam. iPhone'a.
O.
A. <laughs> Czyli to wraca do puli. Niestety. Nie wybrała pani Nokii. trzysta pięćdziesiąt złotych. To też wraca do puli. To nie była strata. Taki iPhone cztery tysiące, więc to była duża strata. Nie wybrała pani Oppo. Myślę, że jakieś pięćset złotych.
No i nie wybrała pani Galaxy S dziesięć plus, który jest dużym telefonem i roz...
Oto trochę szczegółów.
No, no, widzisz tam, e, sztuczna inteligencja się odzywa.
No, czyli to jest S dziesięć plus, tak?
I tego pani też nie wybrała. Tak, ale to jak mówi pani, że jest za duży, nie mieści się w rękach, za długi.
To jest za długie takie. Nie, nie, nie. Ten albo tamten.
No to została, został Samsung, no i widzi pani. I tak ludzie wybierają właśnie, szczególnie kobiety, małe telefony, więc
<laughs> I jest emoji! Juhu! Mogę sobie zrobić emoji. <laughs> Zezwolić aplikacji na emoji. Mhm. I na nagrywanie dźwięku. Mhm. Spróbujemy. Twój emoji. Ciekawe, czy ustawi tą samą panią, co yy, w S dziewięć chyba, tak?
S dziesięć. No, niech sobie pani zrobi emoji.
<laughs> Dobrze.
Prawie to samo.
To jest to samo.
Prawie to samo, czyli ta pani jest w ogóle niepodobna do tej pani.
To jest trzecie, ale ona ma grzywkę. Tu jej zrobili grzywkę.
Czy ta pani jest podobna do tej pani? No nie bardzo. No to jest, widzisz, to jest dopiero początki sztucznej inteligencji, więc to jeszcze...
A dali, ale rozpoznali, że mam długi ten.
Mhm.
Widzisz? Rozpoznali.
Ale jak rozpoznało, jak, jakie masz nogi, to nie wiem.
Tak, ciekawe. Ale jak rozpoznało, że, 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 że mam taki kolor włosów.
Że jesteś chuda. Właśnie, przecież nie masz takich czarnych. I
I że, że jestem chuda, bo tu mogłam mieć twarz taką, a tu na przykład być zaczesonym, no nie?
może być salceson. <laughs> No właśnie. Tak zwanym wielorybem. <laughs>
<laughs> No, no dobra. Dobrze. No to wyszło tak. Ale tam w S dziesięć też chyba tak wyszło.
No. A teraz najlepsze. Z okazji pani urodzin wręczam pani ten telefon. Jest pani.
Nie.
Żartowałem! <laughs>